Witam Państwa z forum w Gliwicach, które jest mecenasem 9. Międzynarodowego Festiwalu Artystów Ulicy Ulicznicy i zapraszam na nasz drugi weekend. Na zasadzie kontrastu, po pierwszym weekendzie, który był bardzo gorący, bardzo ognisty i bardzo wybuchowy, zapraszam na weekend zimowy. W sobotę dwukrotnie spotkanie z kultową słowacką grupą Teatro Tatro. Słowacy pokażą swoją zaczarowaną maszynę teatralną, a w niej zimowe Igrzyska Olimpijskie. To przedstawienie, które było przygotowane na otwarcie Igrzysk Olimpijskich w Vancouver. Także nie zabraknie narciarstwa, snowboardu, jazdy figurowej na lodzie oraz curlingu. Koniecznie trzeba zobaczyć. W niedzielę o 20 Kolędnicy. W środku lipca dyrektor festiwalu Piotrek Chlipalski wraz ze swoim przyjacielem, multiinstrumentalistą Jackiem Dzwonowskim pokażą nam swoją wersję legendy o Czwartym Królu albo może opowieści wigilijnej z Wielkiej Płyty. Będzie to przedstawienie zdecydowanie zabawne na pograniczu happeningu a koncertu. Zapraszamy zarówno w sobotę, jak i w niedzielę od godziny 20 do Alejki Forum, która mieści się w Parku Chopina, na animacje dla dzieci. Będzie malowanie buziek, będą balony, będą wielkie bańki, a w niedzielę od godziny 12 także Happy Yama, które nauczy nas żonglerki.